Litewski rząd podjął decyzję o wprowadzeniu stanu wyjątkowego na terenie całego kraju. Poinformowała o tym premierka Litwy. Ma to związek z balonami przemytniczymi, które wysyłane są z terenu Białorusi. Walcząc z białoruskim atakiem hybrydowym, musimy podjąć najsurowsze środki i bronić obszarów najbardziej dotkniętych tym atakiem. Wszystkie odpowiednie instytucje łączą siły, aby zapobiec zagrożeniu ze strony przemycanych balonów, powiedziała litewska premier. Przypomnę, na Litwie w całym kraju stan wyjątkowy. Nadszedł krytyczny moment i w związku z tym należy zwiększyć wsparcie dla Ukrainy. Czytamy w oświadczeniu wydanym wczoraj przez biuro brytyjskiego premiera Keira Starmera po spotkaniu z Zełenskim, Macronem i Merzem. Komunikat Londynu wpisuje się w szerszy przekaz Europy, która krytycznie patrzy na uległe wobec Moskwy propozycje administracji Donalda Trumpa w kwestii zakończenia rosyjskiej inwazji. Dziś Ukraina ma przedstawić Stanom Zjednoczonym zaktualizowany plan pokojowy mający na celu zakończenie wojny z Rosją. Poinformował o tym z kolei wczoraj prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, który to Zełenski zaprosił Karola Nawrockiego do złożenia wizyty w Ukrainie. Zapewnił też, że sam odwiedzi Polskę, gdy otrzyma zaproszenie od polskiej głowy państwa. Szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz poinformował, że ustalana jest data spotkania. To jest Ekspres Biedrzyckiej. Zaczynamy. Zapraszam. Raz jeszcze przypominam, litewski rząd podejmuje decyzję o wprowadzeniu stanu wyjątkowego na terenie całego kraju. Informację tę przekazała dzisiaj rano premierka Litwy. Ma to związek z balonami przemytniczymi, które wysyłane są w liczbie hurtowej już właściwie z terenów Białorusi. Według danych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Litwy w tym roku odnotowano około sześciuset przypadków naruszenia przestrzeni powietrznej Litwy przez balony przemytnicze z nad Białorusi i przez sto dziewięćdziesiąt siedem dronów. Także proszę sobie wyobrazić, jak gigantyczna jest to skala nad, no w sumie umówmy się, niewielkim terenem, jaki zajmuje Litwa. Walcząc z białoruskim atakiem hybrydowym, musimy podjąć najsurowsze środki i bronić obszarów najbardziej dotkniętych tym atakiem. Wszystkie odpowiednie instytucje łączą siły, aby zapobiec zagrożeniu ze strony przemycanych balonów, mówi premierka Litwy i dodaje, że należy zaznaczyć, że wprowadzenie stanu wyjątkowego na terenie całego kraju nie spowoduje uciążliwości dla społeczeństwa, ponieważ zastosowane środki będą ukierunkowane i proporcjonalne oraz skupione wyłącznie na organizatorach i sprawcach działań niezgodnych z prawem. Tak przekazało litewskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, co nie zmienia, że na terenie całej Litwy obowiązuje od dzisiejszego poranka stan wyjątkowy. Nadszedł krytyczny moment i w związku z tym należy zwiększyć wsparcie dla Ukrainy. Czytamy w oświadczeniu, które zostało wydane wczoraj przez biuro brytyjskiego premiera.
Keira Starmera po spotkaniu z Wołodymyrem Zełenskim, Emmanuelem Macronem i Friedrichem Merzem. Komunikat Londynu wpisuje się w szerszy przekaz europejski, która to Europa bardzo krytycznie, jak Państwo wiedzą, o tym mówiliśmy wczoraj, patrzy na to nową strategię w cudzysłowie bezpieczeństwa administracji amerykańskiej, bo trudno tutaj mówić chyba o całych Stanach Zjednoczonych. Sądzę, że wielu Amerykanów buntuje się, dowiedziawszy się, co się w tej strategii administracji Donalda Trumpa znajduje. Najpierw oświadczenie po wczorajszym spotkaniu wydał Pałac Elizejski, później nieco bardziej konkretny komunikat popłynął z Londynu. Tam liderzy podkreślili potrzebę sprawiedliwego i trwałego pokoju w Ukrainie, obejmującego solidne gwarancje bezpieczeństwa. Jednocześnie zaznaczono, że dopóki rosyjska agresja trwa, Europa musi wspierać Ukrainę, wzmacniając jej zdolność do obrony przed nieustannymi atakami. Przywódcy zgodzili się, że nadszedł krytyczny moment, dlatego należy zwiększać wsparcie dla Ukrainy i wywierać presję ekonomiczną na przywódcę Rosji Władimira Putina, aby położył kres tej barbarzyńskiej, koniec cytatu, wojnie. W podobnym tonie wypowiada się oczywiście szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Jeszcze przed rozmowami na Downing Street Emmanuel Macron ocenił, że Europa posiada mocne karty w kontekście negocjacji pokoju, a kanclerz Niemiec Friedrich Merz wyraził sceptycyzm co do niektórych punktów zaproponowanych przez stronę amerykańską w planie pokojowym, co też chyba powinniśmy wziąć w cudzysłów. Wiemy, że dzisiaj ten zaktualizowany plan ma przedstawić Wołodymyr Zełenski w Sta- Stanom Zjednoczonym. Wiemy, że dwadzieścia punktów ten plan ma, ale nie osiągnięto jeszcze kompromisu w kwestii terytoriów. To też podkreśla ukraiński prezydent. Według niego Ukraina potrzebuje około osiemset milionów dolarów, aby kupić amerykańską broń, którą planowała nabyć w tym roku z pomocą europejskich sojuszników. Powtórzył, że w przyszłym roku Kijów będzie potrzebował około piętnastu miliardów dolarów na program P U R L, który obejmuje zakup amerykańskiej broni za europejskie pieniądze właśnie. Także dzisiaj Zełenski z Amerykanami na temat planu pokojowego, który został wczoraj mm, omówiony w Londynie, ale wiemy też, o czym Państwu wspominałam, że Wołodymyr Zełenski poinformował, że zaprosił prezydenta Polski Karola Nawrockiego do złożenia wizyty w Ukrainie. Zapewnił też, że sam odwiedzi Polskę, gdy otrzyma zaproszenie od polskiej głowy państwa. Jak rozumiem, to już to teraz mój komentarz, musi być inną formą zaproszenia, jak od głowy państwa dla głowy państwa, niż rzucenie w przestrzeń publiczną takiej chęci spotkania podczas konferencji prasowej, jak to uczynił Karol Nawrocki chociażby w czeskiej Pradze. Szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz poinformował, że ustalana jest data spotkania. Jeżeli chodzi o prezydenta Polski, z przyjemnością bym się z nim spotkał. Zaprosiłem go i powiedziałem, proszę wybrać dowolną datę, jakąkolwiek datę wybierzecie, ja z przyjemnością się spotkam. Potrzebuję daty i wtedy, jeżeli prezydent oficjalnie lub nieoficjalnie, jak zechce, zaprosi i zaproponuje termin, oczywiście przyjadę także do Polski. To dla mnie ważne. Tak powiedział, czy właściwie oznajmił, oznajmił Wołodymyr Zełenski. A ja dzisiaj z kolei bodajże w T V N dwadzieścia cztery słyszałam Jacka Sasina, który stwierdził, że korona by z głowy nie spadła Zełenskiemu chyba, gdyby przyjechał do Warszawy. Także byłoby dobrze, gdyby czytał pan minister Sasin, wypowiadając się na te tematy, komunikaty ze strony i Pałacu Prezydenckiego Karola Nawrockiego i prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Kropka. Unia Europejska nie ma ani chwili do stracenia, jeżeli chodzi o wsparcie dla Ukrainy oraz wzmacnianie europejskich zdolności obronnych. To Ursula von der Leyen, o której już Państwu wspominałam, ocenia, że Ukraina podejmuje wysiłki dyplomatyczne na rzecz pokoju, podczas gdy Rosja zwodzi i gra na czas, intensyfikując ataki przy jednoczesnym deklarowaniu chęci dialogu. Nie damy się oszukać, mówi szefowa Komisji Europejskiej. Wiemy, kto jest agresorem, a kto ofiarą. No, my wiemy. Donald Trump niestety nie wie albo nie chce wiedzieć. A teraz wracamy, drodzy Państwo, do spraw wewnętrznych. Na dzisiejszym bowiem posiedzeniu rząd po raz kolejny zajmie się projektem ustawy o rynku kryptoaktywów, a także strategią polskiej polityki zagranicznej na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego. W harmonogramie jest także między innymi projekt uchwały w sprawie ustanowienia rządowego programu wsparcia powiatów, organizacji i tworzeniu rodzinnych form pieczy zastępczej. Tak wygląda dzisiejszy plan posiedzenia rządu, choć oczywiście największe emocje będą bez wątpienia budzić kryptoaktywa, bo przypomnę, że w piątek Sejm nie zdołał odrzucić weta prezydenta Nawrockiego do ustawy o kryptoaktywach i wtedy Donald Tusk zapowiedział, że to jeszcze nie jest koniec tej historii, co zresztą za chwilę Państwu przypomnimy. A teraz kolejne ciekawe wątki dotyczące ośmiolecia rządów Prawa i Sprawiedliwości, drodzy Państwo. Z audytów przeprowadzonych w największych spółkach Skarbu Państwa wynika, że w czasach rządów Zjednoczonej Prawicy dziesiątki milionów złotych mogły trafiać jako wynagrodzenia do ludzi, którzy praktycznie nic nie robili. Co więcej, niektórzy z nich zostali zatrudnieni dosłownie w ostatniej chwili, już po wyborach piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jeżeli jeszcze, jeżeli ktokolwiek z Państwa się zastanawia, po co komu był ten tak zwany dwutygodniowy rząd Mateusza Morawieckiego, no to teraz już macie Państwo odpowiedź. To nie jest kwestia wkurzenia się, to jest kwestia po prostu przyzwoitości. Tak minister aktywów państwowych Wojciech Balczun zapowiedział przyspieszenie rozliczeń nieprawidłowości właśnie z czasów rządu Zjednoczonej Prawicy w spółkach Skarbu Państwa. Mówimy o miliardach, podkreślił minister. Mówimy chociażby o kwestii dotyczącej P Z U, o zatrudnianie i płacenie fikcyjnym doradcom w polskim gigancie ubezpieczeniowym. Mówimy między innymi także, drodzy Państwo, o P K O, gdzie mamy straty w wysokości trzy i pół miliona złotych, a to są tylko dwa z czterdziestu przypadków tak zwanych cichych doradców. Jedną z takich doradczyń była pani Małgorzata Raczyńska, która przez lata, jak Państwo wiedzą, jest bardzo blisko Prawa i Sprawiedliwości oraz Jarosława Kaczyńskiego. Rozmawiała z nim wiosną tego roku w sprzyjających mu mediach. Dziś Kaczyński znajomości z panią Raczyńską się nie wypiera, ale niespecjalnie ją potwierdza. Proszę posłuchać.
A poza tym w ogóle ja nie traktuję poważnie wszystkich tych śledztw, które są w tej chwili prowadzone, bo po pierwsze są prowadzone przez nielegalnych prokuratorów. Nie ma w tej chwili legalnego prokuratora krajowego. Wszyscy inni wobec tego też nie mają upoważnienia. To są przedsięwzięcia o charakterze politycznym. Mam nadzieję, że zostaną w odpowiedni sposób rozliczone, oczywiście zgodnie z prawem.
No i tak to, drodzy Państwo, wygląda. Ja tylko powiem, że pani Raczyńska, bliska osoba, wbrew temu, co mówi Jarosławowi, Jarosław Kaczyński, prezesowi Prawa i Sprawiedliwości, była zatrudniona jako doradczyni zarządów PiSu nie w jednej, ale w dwóch spółkach, w P K O właśnie wspomnianym przeze mnie i w P Z U także przeze mnie wspomnianym, choć w tym samym czasie pracowała też w państwowych mediach, a właściwie partyjnych mediach. W czasie, gdy w obu spółkach pobierała wynagrodzenie, przeprowadziła wywiad z Jarosławem Kaczyńskim. Tak naprawdę, ja nie żartuję, tak to dokładnie wyglądało. No i żeby Państwa już pewnie wyprowadzić z równowagi na dobre, za co przepraszam, podkreślę, że pani Raczyńska miała zarobić w sumie ponad półtora miliona złotych w P Z U, a w P K O niemal trzy i pół miliona, co w sumie daje ponad pięć milionów złotych. I to są tylko pieniądze ze spółek Skarbu Państwa, nie z telewizji partyjnej. Kropka. Przed Warszawskim Sądem Okręgowym, drodzy Państwo, rejonowym, przepraszam, rozpoczął się wczoraj proces europosła Grzegorza Brauna w sprawie dotyczącej między innymi zgaszenia gaśnicą świec chanukowych w Sejmie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odczytano akt oskarżenia. Później sąd obszerne wyjaśnienia Brauna odczytywał, złożone podczas śledztwa i odnoszące się do poszczególnych zarzucanych mu czynów. Europoseł rozpoczął także składanie wyjaśnień przed sądem. Zapewnił, że będzie także odpowiadał na pytania. Nie przyznaje się do winy, mówi, chlubię się tym, że mogłem występować w interesie moich rodaków, oświadczył Braun, co na pewno też dzisiaj skomentujemy z panią wiceprzewodniczącą Muchą. I na koniec jeszcze dwa słowa o rozpadzie długoletniego związku między panem Jackiem Sutrykiem, prezydentem Wrocławia, a Koalicją Obywatelską. Prezydent został bowiem bez poparcia partii Koalicja Obywatelska. Zarząd regionu zaapelował do prezydenta Wrocławia o niezwłoczne podanie się do dymisji. Jak uzasadniono, chodzi o to, by umożliwić miastu stabilne działanie i odbudowę zaufania publicznego. Wszystko oczywiście ma związek z kwestiami dotyczącymi postawienia zarzutów Sutrykowi w sprawie Collegium Humanum, a to jest według mnie historia, która jeszcze wielu będzie mogła politycznie utopić, o czym też na pewno dziś powiemy. Nie przedłużam już, Joanna Mucha za chwilę u nas w studiu. Proszę z nami zostać.
Mówiłem o tym w szczegółach, prezentując nazwiska, liczby, nazwy firm, daty i tego w części niejawnej, tajnej i oczywiście tych informacji nie będę mógł w części jawnej powtórzyć. Natomiast co do mechanizmu intencji tego głosowania, tych kilka zdań powiem i proszę bardzo o skupienie, bo one mają kluczowe znaczenie nie dla mnie, tylko dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Po pierwsze, W najlepszym wypadku, w najlepszym wypadku niekompetencja ekspertów albo mm, niestaranne podejście do sprawy spowodowało, że pan prezydent zawetował, nie mając wiedzy na temat na przykład tego ulubionego przykładu, który pan minister Bogucki już tutaj kilka razy przedstawiał, czyli porównanie obszerności ustawy polskiej i czeskiej. Naprawdę niedużo pracy kosztowało, żeby stwierdzić, że czeska ustawa, która jest skromniejsza ilościowo, jest dlatego tak skromna, bo przepisy dotyczące rynku kryptowalut są rozsypane w czeskiej rzeczywistości prawnej w trzydziestu ustawach.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.